Codzienny kulinarny festiwal food trucków. Dom wina dla koneserów właśnie tego trunku. Renomowana kawiarnia Mickey Brown, a także niesamowity widok na góry Taurus. To wszystko czeka na Was w hotelu DOUBLETREE by Hilton Kemer, który jest zlokalizowany na Rivierze Tureckiej. W tej chwili podziwiamy teren hotelu z tarasu widokowego, na którym również znajduje się bar Brandson. I bar ten jest czynny w godzinach popołudniowych od godziny 17 do 24. I to właśnie tutaj napijecie się pysznych koktajli, posłuchacie klubowej muzyki i sobie potańczycie. I tak właśnie prezentuje się nasz hotel z góry, dlatego zapraszam Was teraz na dół, abyście bliżej mogli poznać jego walory. Miejsce, w którym się teraz znajdujemy, to Beer Garden, czyli ogród piwny i napijecie się tutaj w ciągu dnia aż 6 rodzajów różnych piw, nie tylko lokalnych, ale również importowanych. I w tym miejscu zagramy także w bilard z widokiem na morze. A tuż obok, właściwie naprzeciwko, jest coś, czego nie widziałam w żadnym innym hotelu, a mianowicie prawdziwy, codzienny festiwal food trucków, który działa w formie snack baru i jest czynny od godziny 12 do 16, więc za chwileczkę pojawiają się tutaj goście, więc mam nadzieję, że zdążymy zobaczyć, co tutaj mamy. Już na wstępie mamy food trucki z tureckim jedzeniem i sprawdźmy, co mamy za rogiem. Za rogiem mamy własnoręcznie robione hamburgery, mamy także kebab doner. Znajdziemy tutaj także belgijskie frytki. W naszym turkusowym samochodzie zjemy pyszne gofry, naleśniki przyrządzone czekoladą oraz świeżymi owocami. Miłośnicy kuchni meksykańskiej mogą zjeść tacosy, nachosy i wiele innych potraw właśnie w tym miejscu. Ja osobiście bardzo lubię kuchnię tajską, dlatego właśnie często wybieram kolejny samochodzik, a tam możemy zjeść już sajgonki, a także wołowinę w sosie ostrygowym. Obok kumpir, czyli ziemniak faszerowany masłem czosnkowym, a także warzywami. Pan, który przygotowuje pizzę. No i coś dla miłośników włoskiej kuchni, czyli stanowisko z pysznymi makaronami, które Wam również serdecznie polecam. Nie zapominajmy o naszych weganach, bo po przeciwnej stronie mamy także budkę z potrawami wegańskimi, a także chińskimi. No i moi drodzy, ostatni przystanek kulinarny za moimi plecami to jest restauracja główna, gdzie zjemy śniadania, obiady, kolację oraz nocny posiłek. W restauracji także funkcjonuje aż 5 restauracji à la carte, które są dodatkowo płatne, więc jedzenie jest tutaj jednym z głównych atutów. Odwiedziliśmy kulinarne miejsca, więc zwróćmy uwagę teraz, co się dzieje na basenie.
To jest jedyny basen, który znajduje się w tym hotelu i jest on zlokalizowany dokładnie naprzeciwko budynku głównego, w którym czekają na Was m.in. ręcznie robione wyroby z czekolady, aromatyczna, renomowana kawiarnia Mickey Brown, dom wina, gdzie napijecie się w cenie lokalnych win, natomiast za dodatkową opłatą również importowanych, a także George's Pub, czyli taki sportowy bar, gdzie możecie pograć w bilard, bądź też wypić importowane alkohole. No i spójrzmy na nasz basen. Tutaj właśnie wokół basenu rozłożone są leżaki, na których możemy się opalać, ale jest coś fajnego również, mamy tutaj leżaki zanurzone w wodzie, które pozwalają nam się zanurzyć, ochłodzić w czasie właśnie opalania. No i po przeciwnej stronie widzimy też kabany oraz taras. Tutaj to wszystko jest bezpłatne, więc jeśli chcemy się opalać na tarasie czy w takiej kabanie, również możemy sobie to zrobić. Widzimy także kanapę, która jest zanurzona w wodzie. Jest to bardzo ładne, estetyczne miejsce, możemy się tutaj przyjść i zrelaksować. A ja jeszcze chciałabym kilka słów powiedzieć o nowożeńcach, dlatego że jeśli jesteście w podróży poślubnej i przedstawicie odpowiedni dokument, dostaniecie różne tutaj dodatkowe usługi, na przykład owoce, słodycze i wino w dniu przyjazdu, jedną restaurację à la carte, jedno śniadanie do łóżka, a także bezpłatną sesję zdjęciową, no i zniżki do spa. Powoli wyłania nam się również aquapark, a właściwie 4 zjeżdżalnie, dwie dla dorosłych oraz dwie dla dzieci, które funkcjonują od godziny 10 do 16:30 wraz z przerwą lunchową. Natomiast jeśli znudzi nam się wodne szaleństwo i zjeżdżanie na zjeżdżalniach, zawsze mogą dzieci się udać do miniklubu, który znajduje się w budynku głównym. Przy tym basenie mamy także bar, który jest zlokalizowany w takim food trucku, ale tutaj nie napijemy się żadnych alkoholi. Napijemy się tutaj soft drinków, a także mrożonych jogurtów. Natomiast jeżeli wybierzecie jakiś inny bar, w którym te alkohole są, to zawsze to będą alkohole importowane. Tą ścieżką dotarlibyśmy do lodziarni, która jest czynna aż do godziny 21 i oprócz tradycyjnych lodów gałkowych znajdziemy tam także renomowanej marki Algida lody na patyku. Oczywiście wszystko jest zawarte w cenie. No i kilka słów o pokojach, bo mamy ich kilka tutaj właśnie. Pokój standardowy nazywa się Guest Room, ale mamy także pokoje Family Duplex, czyli dwupoziomowe apartamenty. Mamy także pokoje Connection, czyli dwa standardowe pokoje połączone ze sobą drzwiami i typ pokoju, którego nie widziałam nigdzie indziej, a mianowicie Oktoberfest. To jest pokój standardowy, ale czeka na Was tam jeszcze 25-litrowa beczka piwa. Jeżeli jesteście smakoszami, piwoszami, warto sobie taki pokój zarezerwować. Oczywiście ona jest uzupełniana w miarę potrzeb. Jeżeli ją wypijemy, to zostanie nam to piwo dolane. Mamy takie pokoje tylko 3, więc warto zarezerwować je wcześniej i wszystkie z nich mają widok na góry.
W pozostałych pokojach, tak naprawdę we wszystkich, znajdziemy szlafroki, kapcie, zestaw do parzenia kawy i herbaty, minibar uzupełniany codziennie, a także menu poduszek, co oznacza, że możemy sobie wybrać poduszkę, właśnie wypełnienie jej bądź jej wielkość, po to, żeby się wygodnie wyspać. Na górze widzimy już nasz bar, z którego zaczynaliśmy nasz spacer. Poniżej mamy zajęcia z jogi, mamy też instagramowe miejsce do zrobienia sobie zdjęć na huśtawkach, a naprzeciw kolejny punkt z kawiarnią Mickey Brown's, gdzie nie tylko napijecie się aromatycznej kawy i zjecie pyszne ciacho, ale też możecie sobie taką kawę kupić, zabrać do domu, no i właśnie obdarować przyjaciół bądź rodzinę. I wchodzimy sobie już w strefę animacyjną. Tutaj mamy m.in. Shisha Bar, no i główny bar hotelowy, czyli bar Ibiza. Ten bar jest czynny od godziny 10 do 24 i napijecie się w nim importowanych alkoholi właśnie w cenie. Tutaj mamy właśnie też tą cenę animacyjną. Wieczorami odbywają się tutaj mini disco, a po mini disco mamy już pokazy akrobatyczne, pokazy taneczne. Na przykład 2 dni temu był pokaz salsy, wczoraj mieliśmy festiwal tanga i trzeba przyznać, że naprawdę byli tutaj profesjonalni tancerze. I zapraszam Was bliżej w stronę morza, bo powoli ono się za nami wyłania. Pamiętajmy, że plaża w Kemer jest kamienista, dlatego że warto zabrać ze sobą odpowiednie obuwie. No i tutaj możecie też opalać się na pomoście. Jeżeli zdecydujecie się na kabanę, to jest ona dodatkowo płatna. Natomiast zawiera ona serwis i obsługę kelnerską. Moi drodzy, hotel DOUBLETREE by Hilton Kemer jest to hotel, który zdecydowanie polecałabym koneserom dobrej kuchni, wykwintnego wina oraz aromatycznej kawy, ale także osobom, które szukają rozrywki, dlatego że jest tutaj bardzo dużo animacji zarówno w ciągu dnia, jak i w ciągu wieczora. Dlatego nie pozostało mi nic innego, jak zachęcić Was do rezerwacji hotelu DOUBLETREE by Hilton Kemer, który znajdziecie tylko i wyłącznie w ofercie Coral Travel. Ja się z Wami żegnam, pędzę do food trucków zjeść coś dobrego i czekam na Was na Rywierze Słonecznej Tureckiej. Do zobaczenia!